Hej, witam wszystkich. Dzisiaj będę otwierała gwiezdne punkty. Zaraz zobaczymy, ile dostanę. Jak widzicie, 1110. Napiszcie ogólnie w komentarzach, ile wy dostaliście gwiezdnych punktów. A więc jeszcze tutaj mamy monety za darmo, 170, a więc odbiorę. No i jeszcze kupuję megaboxa. A niestety piątka. Ale bonus. Ogólnie to zapraszam do klubu. A więc lajkujcie, subskrybujcie i na razie.